Przez tygodnie nie napisałeś ani słowa. Całkowite milczenie. A potem wróciła. Powiedziała, że popełniła błąd, że chce wrócić. Ale teraz ty stoisz przed lustrem i widzisz kogoś innego. Nie tego samego mężczyznę, który czekał na jej wiadomość. Nie tego, który liczyłby dni. Coś się w tobie zbudowało w tej ciszy. Coś nieodwracalnego. Oto paradoks, którego większość mężczyzn nigdy nie zrozumie. W momencie, gdy przestajesz potrzebować jej powrotu, stajesz się mężczyzną, którego ona naprawdę chce. Ale wtedy ty już nie chcesz tego samego, co wcześniej. To nie jest gra o odzyskanie, to jest transformacja tożsamości. To alchemia milczenia, która przekuwa słabość w stal. Do końca tego przekazu zrozumiesz fundamentalny filar żelaznego umysłu. Prawdziwa moc nie leży w tym, aby ją odzyskać. Leży w tym, aby stać się mężczyzną, który nie potrzebuje jej powrotu, by czuć się kompletny. A ta różnica zmienia wszystko. Kiedy zaprzestałeś pisania, nie wykonałeś taktycznego ruchu w grze o uwagę. Większość mężczyzn tak to rozumie, jako strategię odzyskania. To myślenie poziomu pierwszego, płytkie, reaktywne. To, co naprawdę się wydarzyło, było czymś głębszym. W tej ciszy zbudowałeś fundament nowej architektury wewnętrznej. Każdy dzień bez kontaktu był cegłą, każda pokusa, by napisać, testem konstrukcji. Milczenie nie było bronią, było warsztatem. Mężczyzna zwykły przerywa milczenie z lęku. Obawia się, że jeśli nie przypomni o sobie, zostanie zapomniany. Wysyła wiadomość w środku nocy. Co u ciebie? Niewinnie. Przypadkowo. Ale ona widzi through, widzi potrzebę. Widzi słabość strukturalną. Mężczyzna żelaznego umysłu rozumie, że milczenie to nie pustka. To przestrzeń, w której przebudowujesz siebie. W tej przestrzeni odkrywasz prawdę. Twoja wartość nie była nigdy zależna od jej obecności. Była zamaskowana przez nią. Teraz, w absencji, widzisz ją wyraźnie. Scenariusz praktyczny. Wyobraź sobie, że po 2 tygodniach milczenia dostajesz wiadomość. Późnym wieczorem. Myślę o tobie. 4 słowa. Test rakietowy twojej konstrukcji wewnętrznej. Mężczyzna zwykły odpowiada w ciągu minut. Ja też o tobie myślę. Ulga, nadzieja, powrót do starego programu. Ale ona już wie. Nic się nie zmieniło. Ten sam fundament, te same pęknięcia. Ty widzisz wiadomość, czujesz impuls, ale obserwujesz go, jak inżynier obserwuje naprężenie w konstrukcji. Nie reagujesz, nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że już nie jesteś tym samym człowiekiem. Odpowiadasz po 2 dniach, albo wcale. Nie z zemsty, z autentycznej obojętności strategicznej. Zasada działania.
Milczenie ujawnia, kim naprawdę jesteś pod powierzchnią twoich zachowań reaktywnych. Wykorzystaj je nie jako broń, ale jako skaner wewnętrzny. Zadaj sobie pytanie. Gdyby ona nigdy nie wróciła, czy moje życie miałoby kierunek? Jeśli odpowiedź brzmi nie, to milczenie nie trwało wystarczająco długo. Wróć do warsztatu. Ona wróciła. Ale zauważ język, którego używa. Popełniłam błąd. To nie jest przyznanie się do wartości, którą straciła. To jest kalkulacja ryzyka, które oceniła ponownie. Teoria gier w czystej postaci. Kiedy odeszła, grała na pewność. Znała twój wzorzec. Wiedziała, że będziesz dostępny, kiedy będzie gotowa wrócić, ale ty zrobiłeś coś, czego nie przewidziała. Zmieniłeś zasady gry, zmieniając siebie. Większość mężczyzn w tym momencie popełnia krytyczny błąd. Interpretują jej powrót jako walidację. Wiedziałem, że wróci. I natychmiast otwierają te same drzwi, które zamknęli. Ta sama dynamika, ten sam układ sił. Nic się nie zmienia poza kolejnym cyklem, ale ty odczuwasz coś innego. Nie triumf, nie zemstę, obojętność, ale nie chłodną obojętność zemsty, autentyczną obojętność mężczyzny, który odkrył swoje centrum grawitacji w sobie samym. To jest różnica między taktyką a transformacją. Taktyka to przerwa w kontakcie. Transformacja to przebudowa fundamentów podczas przerwy. Kontrast behawioralny. Mężczyzna zwykły, gdy usłyszy „chcę wrócić”, czuje euforię. Euforia jest sygnałem, jego szczęście wciąż jest zewnętrzne, zależne od jej decyzji. Jego wartość wciąż leży w jej rękach. Mężczyzna żelaznego umysłu słyszy te same słowa i czuje ciekawość. Analityczną, chłodną ciekawość. Dlaczego teraz? Co się zmieniło w jej kalkulacji? Nie w jego. W jej. Bo jego centrum już się przesunęło. Nie przesuwa się z powrotem tylko dlatego, że ona puka do drzwi. Scenariusz praktyczny: spotykasz się z nią. Pierwszy raz od tygodni, wygląda dobrze. Uśmiecha się tym uśmiechem, który kiedyś demolował twoje granice. Mówi: tęskniłam. Mężczyzna zwykły czuje, jak jego konstrukcja wewnętrzna zaczyna topnieć. Stare wzorce powracają jak wspomnienia mięśniowe. Chce wierzyć, chce wrócić do komfortu znanego. Ty siedzisz naprzeciwko niej i czujesz dystans, niebudowany świadomie. Autentyczny dystans mężczyzny, który zobaczył, kim jest poza orbitą jej wpływu. Odpowiadasz: rozumiem.
Nie ja też tęskniłem, nie, to wspaniale, że wróciłaś. Tylko spokojne potwierdzenie jej stanu emocjonalnego. Bez zobowiązania, ona to czuje natychmiast. Coś się zmieniło, to nie jest gra, to jest prawdziwa zmiana w dynamice mocy. I to ją niepokoi bardziej niż twoje milczenie kiedykolwiek mogło. Istnieje fundamentalna prawda o relacjach, której większość mężczyzn nigdy nie internalizuje. W momencie, gdy twoje emocjonalne centrum grawitacji leży w drugiej osobie, tracisz negocjacyjną moc nie tylko w relacji, tracisz ją w swoim własnym życiu. Przez tygodnie milczenia, bez świadomego zamiaru, odzyskałeś coś, co Mark Aureliusz nazwałby wewnętrzną cytadelą. Twoją autonomię emocjonalną. Przestałeś sprawdzać telefon co 5 minut. Przestałeś interpretować każdy drobny szczegół jej mediów społecznościowych jako sygnał. Przestałeś żyć w reaktywnym stanie oczekiwania i w tej przestrzeni, wolnej od jej orbity grawitacyjnej, odkryłeś coś niepokojącego. Twoje życie ma kształt, ma kierunek, ma wartość. Bez niej. To nie jest odkrycie, które przynosi ulgę. To odkrycie, które przebudowuje fundamenty. Kontrast behawioralny. Mężczyzna zwykły, gdy odzyskuje uwagę kobiety, natychmiast reorganizuje swoje życie wokół niej, anuluje plany, przestawia priorytety. Jego energia, jego czas, jego uwaga, wszystko płynie z powrotem w jej kierunku, bo dla niego jej obecność jest nagrodą za cierpienie w jej nieobecności. Mężczyzna żelaznego umysłu słyszy, że chce się zobaczyć. Sprawdza swój kalendarz, ma trening, ma projekt, ma zobowiązania wobec swojej architektury życia, którą zbudował w milczeniu. Mówi, mogę w piątek o 19 na godzinę. Nie jest nieuprzejmy, nie jest zimny, jest po prostu zajęty budowaniem czegoś większego niż dynamika relacji. To prostota jest dewastująca, bo ona rozumie, nie jest już centrum, jest opcją w harmonogramie mężczyzny, który ma misję. Zasada działania. Zbuduj harmonogram życia, który nie ma w sobie przestrzeni dla reaktywności. Każda godzina ma przeznaczenie. Trening, praca, rozwój, relaks strategiczny. Kiedy ktoś prosi o twój czas, nie pytasz, czy jestem wolny. Pytasz, czy ta osoba zasługuje na miejsce w tej architekturze. Jeśli czujesz rezonans z tym, co tu budujesz, jeśli rozpoznajesz w sobie tę cichą transformację, nie jesteś sam. Istnieje bractwo mężczyzn, którzy zrozumieli, że prawdziwa moc nie leży w kontrolowaniu innych, ale w opanowaniu siebie. Subskrybuj ten kanał, nie dla motywacji, dla strategii, dla zasad, które przetrwają burzę emocji i chaos relacji, bo następna lekcja będzie jeszcze głębsza. Będzie o tym, co robisz, gdy stoisz przed wyborem wrócić do starej dynamiki czy krok dalej, W życie, które zbudowałeś poza jej orbitą. A teraz dokończmy budowę. Oto prawda, której nikt ci nie powie wprost. Ona wróciła do mężczyzny, którego pamiętała. Ale tego mężczyzny już nie ma. To nie jest dramatyczna deklaracja, to jest strukturalna rzeczywistość. W czasie jej nieobecności ty przeszedłeś proces, którego ona nie widziała, nie uczestniczyła w trudnych nocach, w momentach, gdy musiałeś się zmierzyć z pustką i zbudować w niej coś solidnego, w cichych wyborach, które cię przekuły. Ona myśli, że zna twoje słabości, zna twoje wzorce, wie, które struny pociągnąć, aby uzyskać znaną reakcję. Ale to jest wiedza przestarzała. Otwiera drzwi do domu, który został zrównany z ziemią i przebudowany od fundamentów. Mężczyzna zwykły próbuje ukryć swoją transformację. Udaje, że nic się nie zmieniło, aby ułatwić jej powrót. Miniaturyzuje swój wzrost, aby nie straszyć. To jest błąd kategoryczny, neguje dokładnie to, co nadało mu wartość. Mężczyzna żelaznego umysłu nie ukrywa transformacji, nie eksponuje jej agresywnie, ale nie maskuje. Po prostu jest nowym człowiekiem. Jego spokój nie jest grą, jego granice nie są taktyką. To jest autentyczna ekspresja przebudowanej architektury wewnętrznej. Scenariusz praktyczny. Ona próbuje starych wzorców. Mówi coś, co kiedyś wywoływało w tobie reakcję obronną. Dawniej wchodziłeś w argumentację, tłumaczyłeś się, udowadniałeś wartość, teraz słuchasz. Kiwałeś głową i milczysz. Nie z pasywnej agresji, z autentycznego braku potrzeby obrony. Twoja wartość nie jest już na stole negocjacyjnym, jest aksjomatem, czymś, co przyjmujesz jako oczywiste, nie czymś, co udowadniasz. Ona czuje tę zmianę jak przesunięcie tektoniczne. To, co kiedyś było punktem dźwigni, teraz jest niczym. Jej moc ewaporowała, bo ty przestałeś grać w grę, w której ona miała przewagę. Zasada działania. Nie próbuj przekonać nikogo o swojej transformacji. Ludzie nie wierzą w słowa o zmianie. Wierzą w konsekwentne zachowania, które obserwują w czasie. Twoja jedyna odpowiedzialność to autentyczność nowej wersji siebie. Reszta jest ich interpretacją. Teraz stoisz przed wyborem. Ale zanim przeanalizujesz opcję, zrozum. To nie jest wybór emocjonalny. To jest decyzja strategiczna o architekturze twojego życia. Teoria gier uczy nas, że każda decyzja ma drzewo konsekwencji. Większość mężczyzn nie analizuje tego drzewa, wybierają na podstawie impulsu, komfortu lub lęku. Ty nie możesz sobie na to pozwolić, nie po tym, co zbudowałeś.
Opcja pierwsza. Przyjąć ją z powrotem na starych warunkach. To jest regresja. Powrót do znanej dynamiki, komfortowy, łatwy i destrukcyjny dla wszystkiego, co osiągnąłeś. To jest jak wyburzyć nowy budynek, aby odbudować stary dom. Sentymentalnie satysfakcjonujące, strukturalnie katastrofalne. Opcja druga. Odrzucić całkowicie. To jest bezpieczne. Chroni twoją transformację, ale wymaga pytania, odrzucasz z siły czy ze strachu? Czy to jest strategiczna granica, czy reaktywna obrona? Różnica jest subtelna, ale fundamentalna. Opcja trzecia. Nowa dynamika, nowe zasady. Przyjmujesz możliwość połączenia, ale tylko na fundamencie, który teraz posiadasz. Nie negocjujesz swoich granic, nie miniaturyzujesz swojej transformacji, prezentujesz nową rzeczywistość. Jeśli wchodzi w twoje życie, wchodzi w życie mężczyzny z misją, harmonogramem i nietykalnymi priorytetami. Większość kobiet w tym momencie się wycofa, bo prawda jest taka. Wróciła do obrazu ciebie, który miała w głowie, nie do rzeczywistości, którą się stałeś. A jeśli rzeczywistość nie pasuje do obrazu, albo zaktualizuje obraz, albo odejdzie. I oto kluczowa lekcja. Obie te opcje są akceptowalne dla ciebie, bo twoja kompletność nie zależy od jej wyboru. Kontrast behawioralny. Mężczyzna zwykły, stając przed tym wyborem, pyta, co powinienem zrobić, żeby to działało? Jego pytanie zakłada, że jego zadaniem jest dostosowanie się do jej oczekiwań. Mężczyzna żelaznego umysłu pyta, czy ta osoba w tej wersji, w tym momencie życia jest zgodna z architekturą, którą zbudowałem. Pytanie nie o kompatybilność uczuć, o kompatybilność struktur życiowych. Jeśli odpowiedź brzmi tak, idziesz naprzód z jasnymi granicami. Jeśli nie, idziesz naprzód bez niej. Nie ma dramatu, nie ma goryczy, tylko spokojne wykonanie strategicznej decyzji. Niezależnie od tego, co wybierzesz w kontekście tej konkretnej relacji, zrozum to. Nie możesz wrócić do tego, kim byłeś. To nie jest wybór. To jest fizyka wewnętrzna. Spróbuj zachowywać się jak twoja stara wersja. Spróbuj reaktywności. Spróbuj błagalnej energii. Poczujesz dyskomfort na poziomie tożsamości. Jak noszenie ubrań, które są dwa rozmiary za małe. Technicznie możliwe, fundamentalnie niekomfortowe. To jest znak, że transformacja nie była powierzchowna, nie była taktyką, była metamorfozą. A metamorfozy są nieodwracalne. Motyl nie wraca do kokonu. Seneka pisał, nie możemy kierować wiatru, ale możemy ustawić żagle. Przez tygodnie milczenia ty nie kontrolowałeś, czy ona wróci, ale przebudowałeś statek. Teraz, gdy wiatr wieje, odpływasz w kierunku, który ty wybierasz, nie kierunek, który wiatr narzuca.
Scenariusz praktyczny. Za miesiąc, za rok napotkasz sytuację, która kiedyś demolowała twoją równowagę. Może to będzie inna kobieta, może konflikt w pracy, może kryzys osobisty. Mężczyzna zwykły wraca do starych wzorców pod presją. Stres ujawnia prawdziwą konstrukcję. Jeśli transformacja była powierzchowna, pęka. Ty odkryjesz coś innego. Pod presją automatycznie sięgasz po nowe narzędzia. Spokój, obserwacje, strategiczne milczenie. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że to jest teraz twój domyślny system operacyjny. To jest test ostateczny. Nie to, jak zachowujesz się, gdy jesteś świadomy i kontrolowany, ale jak reagujesz, gdy system jest przeciążony. Jeśli nawet wtedy nowa architektura trzyma, transformacja jest kompletna. Zbierzmy fundamenty, które zbudowałeś. Milczenie jako kowalnia tożsamości. Nauczyłeś się, że przestrzeń bez reakcji to przestrzeń konstrukcji. Każdy dzień ciszy był dniem budowy wewnętrznej cytadeli. Metamorfoza przez separację. Zrozumiałeś, że prawdziwa zmiana nie dzieje się w relacji, ale w jej nieobecności. Dystans ujawnił twoje prawdziwe centrum grawitacji. Autonomia emocjonalna. Odzyskałeś to, co najcenniejsze. Twoją kompletność nie zależy od niczyjej obecności ani nieobecności. Jesteś systemem zamkniętym, a nie otwartym. Asymetria transformacji. Zaakceptowałeś, że ona wróciła do wersji ciebie, która już nie istnieje. Nie jesteś zobowiązany do regresji dla jej komfortu. Strategia wobec powrotu. Nauczyłeś się podejmować decyzje nie na podstawie emocji, ale na podstawie kompatybilności struktur życiowych. Nieodwracalność metamorfozy. Zrozumiałeś, że nie możesz i nie musisz wracać. Transformacja jest jednokierunkowa. Mężczyzna żelaznego umysłu pyta, czy ta osoba w tej wersji, w tym momencie życia jest zgodna z architekturą, którą zbudowałem. Pytanie nie o kompatybilność uczuć, o kompatybilność struktur życiowych. Jeśli odpowiedź brzmi tak, idziesz naprzód z jasnymi granicami. Jeśli nie, idziesz naprzód bez niej. Nie ma dramatu, nie ma goryczy, tylko spokojne wykonanie strategicznej decyzji. Filar szósty. Nieodwracalność transformacji. Niezależnie od tego, co wybierzesz w kontekście tej konkretnej relacji, zrozum to. Nie możesz wrócić do tego, kim byłeś. To nie jest wybór. To jest fizyka wewnętrzna. Spróbuj zachowywać się jak twoja stara wersja. Spróbuj reaktywności. Spróbuj błagalnej energii. Poczujesz dyskomfort na poziomie tożsamości. Jak noszenie ubrań, które są dwa rozmiary za małe.
Technicznie możliwe, fundamentalnie niekomfortowe. To jest znak, że transformacja nie była powierzchowna, nie była taktyką, była metamorfozą, a metamorfozy są nieodwracalne. Motyl nie wraca do kokonu. Seneka pisał: nie możemy kierować wiatru, ale możemy ustawić żagle. Przez tygodnie milczenia ty nie kontrolowałeś, czy ona wróci. Ale przebudowałeś statek. Teraz, gdy wiatr wieje, odpływasz w kierunku, który ty wybierasz, nie kierunek, który wiatr narzuca. Scenariusz praktyczny. Za miesiąc, za rok. Napotkasz sytuację, która kiedyś demolowała twoją równowagę. Może to będzie inna kobieta, może konflikt w pracy, może kryzys osobisty. Mężczyzna zwykły wraca do starych wzorców pod presją. Stres ujawnia prawdziwą konstrukcję. Jeśli transformacja była powierzchowna, pęka. Ty odkryjesz coś innego. Pod presją automatycznie sięgasz po nowe narzędzia. Spokój, obserwacje, strategiczne milczenie. Nie dlatego, że się starasz, ale dlatego, że to jest teraz twój domyślny system operacyjny. To jest test ostateczny. Nie to, jak zachowujesz się, gdy jesteś świadomy i kontrolowany, ale jak reagujesz, gdy system jest przeciążony. Jeśli nawet wtedy nowa architektura trzyma, transformacja jest kompletna. Synteza siły, kod żelaznego umysłu. Zbierzmy fundamenty, które zbudowałeś. Milczenie jako kowalnia tożsamości. Nauczyłeś się, że przestrzeń bez reakcji to przestrzeń konstrukcji. Każdy dzień ciszy był dniem budowy wewnętrznej cytadeli. Metamorfoza przez separację. Zrozumiałeś, że prawdziwa zmiana nie dzieje się w relacji, ale w jej nieobecności. Dystans ujawnił twoje prawdziwe centrum grawitacji. Autonomia emocjonalna. Odzyskałeś to, co najcenniejsze. Twoją kompletność nie zależy od niczyjej obecności ani nieobecności. Jesteś systemem zamkniętym, a nie otwartym. Asymetria transformacji. Zaakceptowałeś, że ona wróciła do wersji ciebie, która już nie istnieje. Nie jesteś zobowiązany do regresji dla jej komfortu. Strategia wobec powrotu. Nauczyłeś się podejmować decyzje nie na podstawie emocji, ale na podstawie kompatybilności struktur życiowych. Nieodwracalność metamorfozy. Zrozumiałeś, że nie możesz i nie musisz wracać. Transformacja jest jednokierunkowa. Wizja transformacji. Kim jesteś teraz? Mężczyzną, który nie czeka na walidację, który nie reorganizuje życia wokół czyjejś orbity.
który buduje w ciszy i nie potrzebuje publiczności dla swojej konstrukcji. Stoisz spokojny w centrum burzy. Nie dlatego, że nic cię nie porusza, ale dlatego, że twój fundament jest głęboko zakotwiczony. Presja nie demoluje, ujawnia twoją solidność. Kiedy podejmujesz decyzję, nie pytasz o akceptację, pytasz o zgodność z twoją architekturą. Kiedy ktoś odchodzi, nie załamujesz się, obserwujesz, analizujesz i kontynuujesz budowę. Twoja wartość nie jest negocjowana, jest aksjomatem. Ludzie albo ją rozpoznają, albo nie. Obie opcje są neutralne dla twojego kierunku. To nie jest arogancja. To jest rezultat ciężkiej pracy w milczeniu. Praca, której nikt nie widział, ale której rezultaty są niemożliwe do zignorowania. Nie pisałeś tygodniami, wróciła, ale ty już jesteś inny. I to nie jest koniec historii, to jest początek życia. Życia, w którym ty dyktuje warunki. Nie przez dominację nad innymi, ale przez opanowanie siebie. Żelazny umysł nie jest tym, co dostajesz. To jest to, co wykuwasz w ciszy, gdy nikt nie patrzy.